Hej, hej, siemanko, witam Was wszystkich bardzo serdecznie, Bartek z tej strony i zapraszam Was na dosyć istotny update mojego baniaka 300 litrów. Zapraszam. No tak, zacznijmy może od tego, że pewnie już gołym okiem widać, że coś tutaj się bardzo, bardzo, bardzo złego podziało w tym akwarium. No i powiem Wam szczerze, że problem na początku może wydawał się, powiedzmy, taki łatwy do zwalczenia. Niespecjalnie, że tak powiem, tutaj się nad tym rozczulałem. Natomiast po kilku dniach walki z tym czymś, co widzicie tutaj, to też widać tutaj bardzo dobrze, jeżeli chodzi o chociażby tutaj toninę. Taki syf to jest tutaj. No po prostu okazało się, że to troszeczkę jest bardziej skomplikowane, niż by się wydawało tak na pierwszy rzut oka. Co tu się zadziało, dlaczego i jakie będą teraz tutaj moje kroki, jeżeli chodzi o ten zbiorniczek. Zacznijmy od tego, że jakiś czas temu dosyć mocno przesadziłem roślinki i bardzo mocno je poprzycinałem. No minus wiadomo tego zawsze jest taki, jeżeli chodzi o podłoże aktywne, że jak grzebiemy w tym podłożu, to pewne związki z tego podłoża zostają uwolnione do słupa wody. O ile przez kilkanaście razy, jak tak robiłem, nic de facto się nie działo w zbiorniku dalej. Poza tym, że woda była przez jeden dzień mętna, natomiast już po paru godzinach klarowała się i była praktycznie krystalicznie czysta. O tyle za tym razem podziało się troszeczkę więcej, trochę więcej czynników do tego doszło. Zmieniłem jeden nawóz na inny, konkretnie azot. Po całym grzebaniu w tym podłożu i przycięciu roślinek wrzuciłem jeszcze standardowo bakterie nitryfikacyjne, które momentalnie mi też obniżyły dosyć mocno poziom azotu w zbiorniku. Domniemam, ponieważ nie mam takiej wiedzy specjalistycznej, ani specjalnie też nie ma Takiej wiedzy, trudno znaleźć taką wiedzę na ten temat. Po tym wszystkim wyskoczyła mi taka oto sinica czarna. Nie jest to krasnal, nie jest to glon. Pokażę Wam może za chwilę dlaczego. Wydaje się, że mógłby być to krasnal, ale zobaczcie, co się z tym dzieje, jak to się dotknie. Zamienia się w taki syf, który bez problemu odchodzi od rośliny. Zmętnia całą wodę i mimo odciągnięcia, mimo podmianki, mimo korekcji nawożenia, mimo korekcji oświetlenia, niestety wraca to jak bumerang. Mało tego, syf w coraz większym stopniu przykrywa roślinki i zaczyna bąblować. Czyli zachowanie takiej typowej sinicy, po prostu pokrycie roślin zaczyna potem bąblować, ale no to nie jest taka typowa sinica, powiedzmy, tak jak macie te zielone sinice w zbiorniku, które też strasznie śmierdzą przy dotknięciu. To nie śmierdzi, nie wydziela żadnego takiego zapachu, nie ma też takiej mazistej konsystencji. Znaczy się mazista tak, jeżeli są to takie większe kawałki, to troszeczkę mazi w tym jest. Także takie coś mi się przypętało tutaj do zbiornika. Powiem Wam szczerze, że szukałem po forach polskich, zagranicznych, w literaturze, na stronach różnych producentów, różnych dostawców roślinek i tak dalej. No, gdzieś tam jakieś może jeden, dwa wątki się znalazły, ale były one na zasadzie takiej opisanej, że prawidłowo zostało to zidentyfikowane, że jest to jakiś rodzaj pyłu slash sinicy slash glona bliżej nieokreślonego, z którym, jak się okazuje, dość duża grupa osób ma problem, ponieważ no, za cholerę nie idzie znaleźć informacji, jak się tego pozbyć, skąd to się bierze i co to jest. Także tak to wygląda. Na szczęście poratowała mnie tutaj koleżanka z forum akwarystycznego, która dosyć szybko odpowiedziała na mojego posta po zamieszczeniu zdjęć, jak to wygląda. Od razu się zdzwoniliśmy, wyjaśniliśmy sobie mniej więcej sytuację, jakie warunki panowały w zbiorniku i tak dalej.
No i jest rozwiązanie, ponieważ ona też sama osobiście walczyła z tym świństwem. I powiem Wam szczerze, że u niej walka wyglądała troszeczkę dłużej jeszcze niż u mnie, ponieważ próbowała różnych metod. Nawet uciekła się do tego, że zrobiła całkowity restart zbiornika, wymieniła rośliny i tak dalej. No i tak czy inaczej świństwo nawet po wymianie podłoża wróciło do zbiornika, mimo dezynfekcji i tak dalej. Więc no, załamanie straszne, ale jej ktoś podyktował, podsunął pomysł właściwie, aby zastosować chemiclean. Niby nie jest to sinica, niby jest to sinica, niby nie jest, nie wiem. Trudno mi jest naprawdę określić, co to jest. No, z tego zachowania, że to bąbluje i tak dalej, osiada na roślinach i w bardzo szybkim stopniu się namnaża, to można wnioskować, że jest to jakiś może rodzaj sinicy. O dziwo, częściowo roślinki pod tym nie cierpią, powiedziałem częściowo, bo to coś nie przywiera do nich na stałe. Natomiast no wiadomo, jeżeli pokryje blaszki roślinne, nie ma wtedy fotosyntezy, bo światło nie dochodzi i te liście obumierają. Także tak to wygląda. Ja, korzystając z doświadczenia koleżanki, nie zacząłem jeszcze aż tak bardzo eksperymentować z różnymi preparatami glonowymi i tak dalej. Od razu siadłem do kompa, wbiłem sobie chemiclean w Allegro. No i po prostu zamówiłem preparat. Będę stosował według tego, jak mi tutaj koleżanka też zaleciła. Spróbujemy od półtora dawki zalecanej i w ciągu tygodnia, dwóch powinna sprawa się wyjaśnić. No, u niej było tak, że po 2 tygodniach praktycznie zniknął ten cały syf, <laughs> zniknęły oczywiście wszystkie inne glony. No i od roku czasu ma całkowity spokój, jeżeli chodzi o ten. No ja oczywiście też zastanawiałem się już tutaj nad robieniem restartu i tak dalej. Chciałem nawet też wymienić swoje podłoże aktywne na inne, powiedzmy.
No, także chciałem to zmienić na inne, no ale oczywiście, no dobrze, że nie posunąłem się do tego kroku, bo też z kilkoma osobami konsultowałem ten krok, że tak powiem, powiedzmy już tutaj z weteranami, jeżeli chodzi o akwarystykę roślinną i tak zwaną, powiedzmy w cudzysłowie, akwarystykę holenderską. No i powiedzieli, żebym się jeszcze wstrzymał odnośnie wymiany tego podłoża, ponieważ to podłoże nawet jest całkiem jeszcze dobre i przez długi, długi czas zachowuje jeszcze swoje właściwości. Zobaczymy, jak to tutaj wszystko będzie działać. Jak wspomniałem wcześniej, chemiclean zamówione. Prawdopodobnie przyjdzie to do mnie we wtorek, więc wtedy zacznę kurację. Do następnego tygodnia powinienem być już po wtorek, środa, piątek, niedziela, 3 dawki. Może to już da efekt, zobaczymy. Ja celowo tej sinicy nie chciałem czyścić z roślin i celowo chciałem właśnie Wam pokazać baniak taki, jaki jest, dlatego że no jak tutaj w moim przypadku się przekonałem, dużo ludzi ma podobny problem, prawdopodobnie z tym samym zjawiskiem w swoim akwarium. Natomiast no bardzo, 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 bardzo mało osób potrafi im pomóc. Dlatego ten filmik też jest jak gdyby takim, powiedzmy, no, poradą może, identyfikacją tego zjawiska dziwnego, tej powiedzmy sinicy i próbą zaradzenia temu. No zobaczymy, jak to wszystko się będzie tutaj działo. Jak widzicie, no roślinki, no kurczę, jakby nie było tego syfu, no to no bylibyśmy już o wiele, wiele dalej. No tak, na razie wygląda to tak, jak wygląda. Nie będę mówił, że trochę mnie to wszystko tutaj zdenerwowało, no ale nie z takimi rzeczami w akwarystyce trzeba się mierzyć. No i trzeba sobie z tym też poradzić. Swoją drogą, jak widzicie, Nyssa Golden jeszcze nie zdechła. Kubcha się bardzo fajnie dalej wybarwia. Dioda w końcu odbiła, zaraz będę mógł zrobić z tej sadzonki kolejnych kilka. Nie zamordowałem jeszcze Pantanal, która teraz dosyć dziwacznie wygląda, cała oblepiona tym świństwem.
Widzę, że coś niedobrego znowu się dzieje na toninie Nobelem, ale podejrzewam, że to będą tutaj jakieś braki w nawożeniu. No ja przez to, że tutaj chciałem korygować, ograniczyłem azot, potem ograniczyłem fosfor, potem znowu azot i fosfor i no wiecie, to na co brzytwy się chwyta i po prostu chciałem dobrze. Myślałem, że te moje zabiegi tutaj w postaci korekcji lekkiej nawożenia, nawet światła, praktycznie 3 te piątki tylko chodziły przez jakiś czas. No nic to nie dało, nic to nie dało. Co odciągnąłem do wiadra z węża żuburek 150, a syf po 2 godzinach, 3 znowu wracał. W takiej samej postaci, wszystko znowu oblepione, obklejone i w kółko Macieju po prostu szukaj pan rozwiązania, bądź pan mądry, co to jest i tak dalej. Mam nadzieję, że chemiclean nie wybije mi tutaj moich krewetek Amano, które wbrew pozorom jest ich tutaj chyba z 10 sztuk. No ale skoro jest to bezpieczne dla koralowców i różnego typu alg, no to powinno też być bezpieczne, jeżeli chodzi tutaj o krewetki. No, dostałem zapewnienie tutaj od właśnie koleżanki też z forum, że u niej rybki praktycznie nie zareagowały negatywnie na podaż tego chemicleanu. Poradziła mi, aby nie stosować zbyt dużych dawek. Ona stosowała dwie dawki, podwójną dawkę. Ja zacznę może od półtora, zobaczę, jak to tutaj wszystko będzie szło. Także bój zaczynamy. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać w przyszłym tygodniu. No a dla osób, którym może się to przydać, to tylko mogę poradzić jedno. No jak macie duże akwarium, to niestety będzie was to trochę mocno finansowo bolało, ale czego się nie robi dla tego, aby postawić to wszystko z powrotem na nogi. Także no, ja tak powiedzmy sobie szczerze, trochę z degustacją, z niechęcią, no ale zamówiłem ten środek i będę po prostu jechał. Zobaczymy, jakie będą tego efekty. Mam nadzieję, że cały ten syf zniknie i wtedy będziemy mieli już w 100% potwierdzenie, że właśnie na tego typu badziew, który po prostu się nie wiadomo skąd przyplątał, najlepsze będzie takie rozwiązanie, a nie inne. Dobra, tyle jeżeli chodzi o moje gadanie w tym tygodniu. No miał być ten dodatkowy filmik, ale po prostu cała zabawa tutaj z wyprowadzeniem tego zbiornika, z pozbyciem się tego świństwa czarnego z baniaka, no niestety doprowadziła do tego, że już nie miałem czasu na to, aby ten filmik dokręcić. Zobaczymy, jak to będzie w tym tygodniu. Mam nadzieję, że jak najszybciej będę mógł Wam nagrać jakiś kolejny update tutaj odnośnie tego, co się dzieje w moim baniaku. Jeszcze sobie tylko zobaczę tą Pantanal. O, zobaczcie, jaki to jest, kurde, syf. Zobaczcie sobie, jak to wygląda. Tragedia. No ale jak widzicie, pod spodem roślinki się trzymają, także nie jest tak, że one umierają i tak dalej. Jak najbardziej się trzymają, ale zobaczcie teraz tutaj, co tutaj się dzieje w tym akwarium. I niestety tak to wygląda. Także trzymajcie kciuki. Ja spinam też poślady i będziemy działać. To trzymajcie się i do zobaczenia w następnym update'iku. Pa, pa, hej.